Jak dzieci światłości. Nauczanie domowe. 19 marca. List do Efezjan, rozdział 5, wersety od 8 do 14. Bracia, niegdyś byliście ciemnością, lecz teraz jesteście jasnością w Panu. Postępujcie jak dzieci światłości. Owocem bowiem światłości jest wszelka prawość i sprawiedliwość i prawda. Badajcie, co jest miłe Panu i nie miejcie udziału w bezowocnych uczynkach ciemności, a raczej piętnując je, nawracajcie tamtych. O tym bowiem, co się u nich dzieje po kryjomu, wstyd nawet mówić. Natomiast wszystkie te rzeczy, gdy są piętnowane, stają się jawne dzięki światłu, bo wszystko, co staje się jawne, jest światłem. Dlatego się mówi, zbudź się, o śpiący, i powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Myślę, że w tym tekście przebija świadomość siebie. Wzywa do niej Paweł, ogłasza ją, chce, żebyśmy ją coraz bardziej nosili w sobie, żebyśmy nią po prostu żyli. Świadomość siebie, swojego stanu, najpierw swojej historii, niegdyś byliście ciemnością, i świadomość teraźniejszości, należycie do światła. Dokładnie jesteście światłością w Panu. To, że jesteśmy światłością, podkreśla naszą wielkość. To, że jesteśmy światłością w Panu, podkreśla naszą zależność. To nie jest nasze własne światło. My świecimy jak księżyc odblaskiem, odbiciem, światłem słońca, które nas rozświetla i inni patrząc na nas mogą rzeczywiście to światło zobaczyć. I to, co Paweł pokazuje jako nasze działanie wynikające z tej świadomości siebie, tego kim jestem, jako światłość w Panu, to trzy elementy. Po pierwsze, rozeznanie. Tam, gdzie jest światło, tam więcej widać. Rozeznanie, dlatego Paweł mówi, badajcie, co jest miłe Panu. I to jest przedmiotem rozeznania. Co jest miłe Panu? Nie co jest korzystne dla mnie, nie co jest lepsze, bardziej korzystne dla mnie. Oczywiście to będzie z tym związane. Jeżeli będę mądrze to układał, to też będę z tego korzystał. Ale kryterium jest, co jest miłe Panu. Po drugie, strzec się udziału w tym, co jest ciemnością, żeby się nie wplątać, żeby się nie pomieszać z czynami ciemności.
Do rozeznania też należy nazywanie spraw po imieniu. Jasne stwierdzanie, co jest czym, co jest białe, co jest czarne. I w końcu rozeznanie to też udział, i Paweł pokazuje to w nawracaniu innych, w tym, że inni też odkrywają to światło. Pokazywaniu im, rozmawianiu, może przekonywaniu, a czasami po prostu świadczeniu. Po drugie, obok tego rozeznania Paweł mówi o postępowaniu. Mam czas rozpoznania, nazywania wszystkiego po imieniu, ale mam też czas działania. I to działanie ma dwa elementy. Po pierwsze, obudź się. To jest niesamowite, że Paweł pokazuje, jeżeli rozpoznałeś, jeżeli widzisz światło, to się budzisz. Więcej widzisz, otwierasz oczy. Zatem obudź się. I drugie, patrz na Chrystusa jaśniejącego. Te dwa działania, obudzenie i patrzenie. To ciekawe, że w ramach światła Paweł właśnie te dwa elementy podkreśla. To, że ja nagle zmieniam świadomość ze stanu letargu w aktywność, w twórczość, w możliwość, która się pojawia. I że ciągle jaśnieje przede mną postać Chrystusa, że ciągle jest to postać zmartwychwstałego, tego, który objawia chwałę Boga. I trzecie, co jest skutkiem takiego właśnie życia w światłości, no to jest owocowanie. Prawość, sprawiedliwość i prawda. Ale to wynika z tych pierwszych dwóch elementów. Zadanie dla ciebie na dziś. Wróć do świadomości tego, że jesteś światłością w Panu. Niech ci w tym On sam błogosławi. Światłość świata. Ojciec, Syn i Duch Święty.